Jeżeli zastanawiacie się, jak to możliwe, że w listopadzie siedzę na tej pięknej plaży w okularach przeciwsłonecznych, no to po pierwsze, nie siedzę na plaży, to pokój, a po drugie, to nie są okulary przeciwsłoneczne, to okulary, które wyświetlają mi sto dwudziestocalowy ekran i są podłączone do Steam Decka. Tylko czy coś takiego ma sens? Zaraz się o tym przekonacie, także zostawcie lajka, suba, jedziemy. Od kilku tygodni mam okazję bawić się okularami Xreal, które dotarły do mnie praktycznie w tym samym momencie co V R-owo-A R-owe okulary H T C, więc nie dość, że spotkałem się pierwszy raz z Xrealem, to jeszcze miałem porównanie tych dwóch opcji. I już teraz mogę powiedzieć, że xreal Air dwa Pro to na pewno produkt inny, to produkt specyficzny i to produkt, który trafi do wąskiego grona odbiorców, który z pewnością takie coś doceni. Do mnie sprzęt dotarł w bardzo pokaźnym zestawie, bo poza samymi okularami za cenę dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych otrzymałem też produkt o nazwie Beam, będący trochę powerbankiem, trochę pilotem, a trochę systemem zapakowanym w wymiary powerbanka. No i ostatecznie trafił do mnie jeszcze taki oto sprzęt. To Beam Pro, czyli tak naprawdę rozszerzenie Beama o funkcjonalność smartfona. Smartfona ze średniej półki, natomiast jego traktuję absolutnie jako ciekawostkę. No dobra, ale czym są okulary Xreal same w sobie? Na pierwszy rzut oka to okulary, które nie próżnowały, gdy babcia dokładała pierogów na talerz. Stosunkowo grube ramki z tworzywa, osłona zamontowana na szkłach, no i jeszcze same zauszniki, które też są stosunkowo grube, a z jednej strony zakończone U S B typu C. Ale z czego w ogóle wynika grubość tych okularów? No przede wszystkim z faktu, że przed naszymi oczami nie znajdują się wyłącznie takie ciemne szkła, ale również dwa zwierciadła, które pozwalają wyświetlać się tutaj ekranom. Generalnie, gdy byłem w kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Chinach na targach Global Sources, to miałem okazję spotkać się z podobnym tworem kilkukrotnie i za każdym razem były to okulary zespolone z tym. Mam niejako wrażenie, że marketing odgórnie stara się przypisać takie okulary do gamingu, szczególnie że jest ku temu idealna okazja. Handheldy zawładnęły rynkiem Legion Go, R O G Ally czy Steam Deck. Chcąc nie chcąc, każda z tych komputero-konsol ma odbiorców na rynku, no i co lepsze, pojawiają się kolejne i kolejne modele. Każda z tych konsol ma też, zdaniem wielu, jeden zasadniczy problem. Doświadczenia, które momentami męczą zarówno pochyloną głowę, jak i skierowany ku dołowi wzrok na mały ekran. Tymczasem podpinając do naszej zabawki drugą solidną zabawkę, tworzy nam się nie lada kombo, ale zanim o nim, no to pogadajmy o tym, co i jak tutaj widać. Xreal nie mają wbudowanej baterii. Oznacza to, że póki są na naszej głowie bez wpiętego przewodu, to są po prostu standardowymi okularami. Podpięcie sprawia, że po pierwsze, za naszymi uszami odzywają się dwa niewielkie głośniczki, które jak można się spodziewać po wielkości i umieszczeniu, grają tak, aby zapewnić nam akceptowalne wrażenia z komunikacji, ale nie jest to ani dźwięk świetnej jakości, ani też przesadnie głęboki. Poza tym na prawym nauszniku zauważycie dwa przyciski. Pierwszy z nich odpowiada za zmianę wyciemnienia tła, a drugi za intensywność wyświetlanego obrazu. Dzięki temu możemy ostatecznie wyregulować całość w taki sposób, aby dobrze widzieć zarówno otoczenie, jak i to, co dzieje się przed naszym okiem. I przyznam, że początkowo absolutnie nie zwróciłem na te przyciski uwagi, a przez to miałem wrażenie, że w tych okularach widać na tyle mało, że nie da się w nich poruszać, ale jak się okazuje, Instrukcja obsługi nie boli, cóż za zaskoczenie. To, co znajduje się przed naszymi oczami, a konkretniej ekrany, to w ogóle mocny punkt programu. Spodziewałem się, że obraz z nich będzie średni, szczególnie w trybie półprzezroczystym, ale nic z tych rzeczy. Rozdzielczość tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt przypadająca na jedno oko jest ostatecznie świetna. Obrazek jest wyraźny, ostry, kontrastowy, czyli zupełnie inny niż się spodziewałem. O czym należy pamiętać, to delikatnie dosuwamy te okulary bezpośrednio do nasz nos, żeby dobrze się osadziły, no i wtedy czernie są niemal doskonałe. Generalnie te OLEDowe panele od Sony robią świetne wrażenie i za pierwszym razem mnie niemalże zachwyciły. Teraz się z nimi trochę oswoiłem, ale wciąż uważam, że są bardzo, ale to bardzo dobrej jakości, niezależnie od konsumowanej treści. Najtrudniej będzie Wam to pokazać, żebyście mogli poczuć, jak wyraźne są czcionki, jak ostra cała rozgrywka, nie ma żadnych punktów, które są nieoglądalne. Producent deklaruje też wsparcie do stu dwudziestu herców, przy czym to wszystko zależy od platformy i użycia. Przykładowo mój P C naturalnie samych okularów podpiętych przez U S B C nie wykrywa, a wyłącznie przy wsparciu Beam, co tworzyło monitor poprzez sieć. Efekt niestety w moim wypadku był kiepski, bo dostawałem obraz ze spadającym bitrate'em, klatkowaniem, no i brakiem sześćdziesięciu herców w tysiąc osiemdziesiąt p. Moja sieć ewidentnie z Beam jako portem do transmisji się nie dogadywała. Trudno mi tak naprawdę powiedzieć, z czego konkretnie wynika tutaj problem. Poaktualizowałem wszystko, co się dało. Jednocześnie moja sieć w domu jest dobrze działającą siecią. H T C Vive, które też były bezprzewodowe, bez problemu transmitowały rozgrywkę w różnych miejscach mieszkania. Natomiast te okulary, czy to na P C, czy też na laptopie, mówiąc o transmisji bezprzewodowej, rwały i to wszystko nie wyglądało tak, jak powinno. No ale pojawia się też pytanie, czy na pewno powinniśmy z tych okularów korzystać właśnie przy naszym komputerze bezprzewodowo i czy do tego celu zostały stworzone. Moim zdaniem po kilkutygodniowym spotkaniu najlepiej spisują się one przede wszystkim właśnie z handheldami i urządzeniami mobilnymi jako ten ogromny ekran, który widzimy my, ale nie widzi tego nikt inny obok i granie na handheldzie z jego udziałem jest na poziomie osiem na dziesięć moim zdaniem. Szyja się nie męczy, nie musimy też wpatrywać się w niewielki ekran, bo przed nami rozpościera się ogromny wyświetlacz, wyraźny, czytelny. Możemy się wygodnie położyć bez podkładania poduszek, czy też oprzeć się bądź siedzieć i za każdym razem jest to komfortowe przez długi czas, bo nasza głowa nie jest pochylona. A banalny sposób sprawia, że z tych okularów możemy korzystać błyskawicznie, dosłownie wszędzie z naszym smartfonem bądź też na przykład handheldem. Trochę gorzej, że wciąż trudno uznać te okulary w miejscu publicznym, poza naszymi czterema ścianami, jako wyłącznie sprzęt przeciwsłoneczny, no bo sami widzimy, jak wygląda ich kubatura. One delikatnie zwracają uwagę, zresztą cały czas z tyłu za naszym uchem ciągnie się przewód U S B typu C. Pamiętajmy jednak, że te okulary to nie tylko gaming, to także moim zdaniem wygodne oglądanie seriali czy filmów. Hipotetyczna sytuacja, idziecie do łóżka powiedzmy godzinę później niż wasza druga połówka, ale jeszcze chcielibyście pooglądać jeden odcinek waszego ulubionego serialu.
Zakładacie te okulary, nikogo nie budzicie, temat rozwiązany. To samo w podróży, na przykład lecąc do jakiegoś miejsca, jadąc w pociągu czy w busie, zakładacie okulary i oglądacie bez potrzeby trzymania telefonu, czy rozkładania laptopa albo wyciągania tableta. Takie właśnie sytuacje, jeżeli stanowią naszą codzienność, gruntownie usprawiedliwiają zakup tej zabawki, a jeżeli jeszcze chcemy bardziej odseparować się na przykład od smartfona czy też konsoli, to zawsze można dobrać tego powerbanka. Nazywam to tak pieszczotliwie, ale to coś więcej, bo mamy tu i pilota, którym można klikać po aplikacjach, czy wpisywać rzeczy na wirtualnej klawiaturze. Mamy też możliwość uruchomienia trybów śledzenia ekranu, jego statycznego ułożenia, aby nie podążał za wzrokiem, lub też osadzenia w jednym rogu ekranu, więc możemy śledzić to, co dzieje się na przykład na kolu, jednocześnie obserwując coś innego w rzeczywistości. Tego na samych okularach bez Beama nie uruchomicie. No i tutaj jest też zainstalowany Netflix oraz Amazon Prime, więc po połączeniu z siecią możemy oglądać nasze ulubione seriale, bądź też możemy ściągnąć je bezpośrednio na pamięć wbudowaną, która tutaj się znajduje. Sama bateria pozwala działać jakieś trzy trzy i pół godzinki. Jeżeli chodzi o działanie samych seriali, to tutaj warto wspomnieć, że kiedy zgłaśniamy, ściszamy, pojawiają się delikatne, dosłownie milisekundowe przecinki, a kiedy panel głośności zniknie, no to wszystko wraca do normy. Żeby jednak nie było, że ciągle słodzę. Te okulary mają kilka poważnych problemów. Pierwszy jest taki, że to wciąż niekompletny temat. Aplikacja Nebula, która miałaby rozszerzyć nam możliwości, zapewnić więcej ciekawych rozwiązań, a przynajmniej tak to wygląda na materiałach poglądowych, na Androidzie każdym, jakiego mam w domu, jest niedostępna w regionie. Na macOSie może i działa, ale takim sprzętem nie dysponuję, a dla Windowsa jest póki co niedostępna. Próbowałem to obejść apkami zewnętrznymi, ale nawet jak już Nebulę zainstalować się udało na Androidzie, to kompletnie się nie aktualizowała. Beam też jako ten w teorii obowiązkowy dodatek ma swoje zalety, ale też święty nie jest. To on nie współpracuje z moim komputerem, oferując nieprzyjemne lagi, które teraz możecie oglądać. To również on serwuje ograniczenia klatkowe tam, gdzie ich nie powinno być. Podpiąłem bowiem te okulary bezpośrednio do mojego Razera Blade'a, który ma U S B typu C z DisplayPortem. Obraz na nich ostry jak żyleta, tysiąc osiemdziesiąt p, sto dwadzieścia herców, więc postanowiłem, że ok, w takim razie użyję Beama, w tym wypadku jako pomost przewodowy, w momencie kiedy mogłem z tego skorzystać. No i nagle okazuje się, że ten obrazek owszem jest znacznie płynniejszy aniżeli przy transmisji bezprzewodowej na moim pececie, no ale to nie jest aż taka płynność, jakbym oczekiwał. Zacząłem ten temat śledzić, no i okazuje się, że po pierwsze ostrość spadła, a po drugie odświeżanie to już tylko sześćdziesiąt herców. Przyjrzałem się temu zagadnieniu bliżej i wychodzi na to, że Beam niezależnie czy na smartfonie, czy na Steam Decku jako dystrybutor obrazu przez U S B C jest jakąś formą ograniczenia dla oglądanych treści. Zresztą są o tym głosy w sieci wśród użytkowników, więc nie jest to wyłącznie moje widzimisię. Tak więc Beam jako akcesorium daje wszystkim chcącym mieć Smart T V pod ręką dodatkowe opcje konfiguracji samego obrazu, ale z perspektywy gracza no nie jest to żadne istotne rozwiązanie, no chyba że przy Nintendo Switchu, bo wówczas bez Beama będzie ciężko. Gdzie zatem widzę główne zastosowanie dla tych okularów? W grach na handheldach. To przede wszystkim wszyscy zmęczeni ciągłym siedzeniem przy małym ekranie będą absolutnie zadowoleni i wówczas otrzymany ekran jest rozkoszą dla oka. To także świetne urządzenie dla osób podróżujących, czy po prostu takich, które także w domu chcą mieć prywatną salę kinową bez zakłócania porządku innym.
Okulary są na pewno bardzo, ale to bardzo wygodne i mógłbym w nich siedzieć calutkie nagranie. Poza tym mają świetną jakość obrazka, ale są drogie, szczególnie w tej wersji. Z kolei Beam no jest to akcesorium opcjonalne i jest to akcesorium, na które trzeba być przygotowanym, jeżeli chodzi o jego potencjalne ograniczenia i jakieś haczyki. Same okulary na pewno dedykowałbym osobom, które mają już odpowiednią ilość pieniędzy, są nastawieni na zakup takiego sprzętu, no i mają też handheldy. Handheldy, z których korzystają i chcą to swoje środowisko handheldowe rozwinąć, bo wówczas jest to ciekawy produkt. Natomiast jeżeli ma być to gadżet, na który jesteście napaleni, ale jednocześnie nie do końca przekonani, czy będziecie w stanie wykorzystać jego potencjał, no to być może warto jeszcze trochę poczekać, zastanowić się dwa razy, bo to jest gadżet. To nie jest na pewno coś obowiązkowego, to nie jest coś, co zrewolucjonizuje wasze życie, ale może sprawić, że granie na handheldach czy też podróżowanie stanie się znacznie wygodniejsze. Także to wszystko ode mnie na dzisiaj. Bardzo ciekawe doświadczenie. Z pewnością będę chciał sięgnąć po jeszcze inne tego typu okulary. Wy natomiast dajcie znać w komentarzach, co o nich sądzicie. Nie zapomnijcie subskrybować kanału, zostawić łapeczki w górę. Widzimy się już niedługo. Cześć!